Witam w mojej, będzie taka moja nowa seria, nie znam się, ale się wypowiem. Chciałem dzisiaj porozmawiać o nowym nabytku Legii, Daniele Chima Chukwu, Danielu Chima Chukwu. Jeśli chodzi o tego zawodnika, no my pokrótce przeglądniemy sobie jeszcze profil na Transmarkecie Daniela Chima Chukwu. Jeżeli chodzi o jak zdobyte puchary, to był trzy razy mistrz Norwegii, dwa prawdopodobne zdobycie Pucharu Norwegii, tak jest. Jeżeli chodzi o wiek, to jest dwudziestopięciolatek, czyli on nie jest jeszcze zbytnio zaawansowany wiekowo, napastnik środkowy, chociaż ja go pamiętam z gry na prawym, on na skrzydle chyba wtedy grał, bardziej po lewej stronie. Mo- może był właśnie takim typowym lewym napastnikiem, chyba go po lewej stronie kojarzę, ale, ale nie będę teraz e, dokładnie mówił, wiem, że pamiętam ten mecz, szczególnie pamiętam tą jego czuprynę i, i to, że po prostu za każdym razem, gdy chodził do piłki, no stanowił wielkie zagrożenie pod bramką Legii. Jeśli chodzi o transfery, no to z Molde przeszedł do Lyn bez odstępnego, później poszedł za osiemset tysięcy z Molde do Shengshin, Shengshin, nie wiem jak się wypowiada. Shengshin niby do Legii za siedemset tysięcy, chociaż wiemy doskonale, że to był po prostu darmowy transfer, nic Legia za niego nie zapłaciła, także tutaj bardzo dziwne, bo właśnie kończył mu się kontrakt. Jeżeli chodzi o występy, jeszcze sobie tutaj mm, sprawdzimy sobie jeszcze występy. No to w norweskiej Ekstraklasie rozegrał sto siedem spotkań, trzydzieści dwie bramki, osiemnaście asyst, osiem żółtych kartek, czyli jest dosyć możliwe, że jest agresywnym zawodnikiem. W Super League to chyba chińskiej lidze, bardzo dużo asystował, no, czyli jest takim typowo odgrywającym napastnikiem. dziesięć bramek mimo wszystko w League One, tylko League One, chińska League One, czyli w drugiej lidze chińskiej, w dwudziestu dwóch meczach jedenaście bramek, cztery asysty, czyli już tutaj troszeczkę gorzej. W Lidze Europy i w kwalifikacjach do Ligi Mistrzów to jakieś bramki były. Hmm, także no, wygląda to całkiem nieźle. Ale to tylko taki, taka krótka wstawka, także słuchajcie dalej, co się będzie działo. Yy, wartość rynkowa jeszcze. Do analizy wartości rynkowych. siedemset tysięcy, ale był czas, yy, czyli menadżer zawyżył tą, yy, tą kwotę. To znacznie zawyżył. W wieku dwudziestu trzech lat był najwięcej warty milion. Myślę, że to będzie dobry transfer, chociaż jego zarobki w porównaniu do jego ceny, jeżeli chodzi o TransMarket, no troszkę chyba są szaleńcze, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Musimy pamiętać o tym, że wyjechał na dwa lata do Chin i jego po prostu na dzień dzisiejszy forma jest po prostu forma i, i ogólnie cały jego całokształt jest jedną wielką niewiadomą dla Legii i to, czy go odbudują, czy to będzie zawodnik ten właśnie sprzed dwóch lat, będzie zależeć tylko i wyłącznie od Legii. Tutaj sobie jeszcze zerkniemy szybko na umiejętności, tak żeby mieć taki mniej więcej światopogląd, bo jeżeli dostajemy, dostaliśmy nazwisko tego zawodnika, no ale taka jest prawda, że, że po prostu nie mamy tak mniej więcej odzwierciedlenia jego umiejętności, nie wiemy, jak on gra. Menadżer może to dobrze odzwierciedlać, może nie. Jeśli chodzi o przyspieszenie, na pewno i szybkość nie odzwierciedla jego szybkości sprzed dawnych lat, bo to był szybki zawodnik. Przyjęcia piłki miał dużo lepsze, miał y, przede wszystkim utrzymanie się przy piłce bardzo dobre, gra głową trzynaście, tutaj nie jest źle. Siła, no tak, to był bardzo dobry, to jest y, bardzo dobry fizycznie zawodnik. Myślę, że Legia nie zrobiła. Ja sobie y, jeszcze chwileczkę, my sobie wyjdziemy do, na skrót. Taki, zaimplementowałem sobie taki króciutki meczyk, yy, właśnie, żeby zobaczyć, jak na tle swoich nowych kolegów Chima Chukwu będzie sobie yy, radził. Także niech sobie lecą, a my będziemy sobie mówić dalej. Legia nie zrobiła wielkiego błędu. Znamy przykład Radowicza, który był praktycznie już na w swojej rodzimej lidze, na Słowacji już u schyłku kariery wrócił, rozegrał piękne mecze z Realem, przyczynił się walnie do wygrania ze Sportingiem. Tutaj już trochę szczęśliwie w sumie Chima Chukwu strzelił bramkę, jeżeli chodzi o skróty. Yy, także jeżeli znamy historię, no to wiemy o tym doskonale, że, że po prostu Legia potrafi tych zawodników, mimo tego, że w nie najlepszej formie, bo i Odjidja Ofoe, yy, Langil czy, czy inni zawodnicy sprowadzeni przez Legię, to byli zawodnicy, którzy troszkę się zagubili i dopiero tą formę odnaleźli w Legii. Także tutaj jest wielki, wielki po prostu pokłon w stronę trenerów Legii, że potrafią. Troszkę mi to przypomina taki styl włoski i tutaj mam na myśli akurat Marka Saganowskiego, który był naprawdę już u schyłku swojej kariery i wyda- wydawało się, że skończy tą karierę, a przez dwa lata był mocnym rezerwowym w Legii. Nie był to oczywiście podstawowy zawodnik, no ale był to trzydziestosześciolatek. W wieku trzydziestu ośmiu bodajże kończył karierę, ale, ale był, był potrzebny, strzelał w sumie nawet chyba ważne gole, nie chyba, tylko na pewno. Także myślę, że ten sam zabieg chcą zrobić właśnie z Chima Chukwu, Legia chce zrobić. Jeśli Legia by dostała tego zawodnika sprzed dwóch lat, byłoby to naprawdę wielkie wzmocnienie. Na dzień dzisiejszy muszą po prostu mocno popracować nad tym, żeby odbudować jego formę i myślę, że będzie dobrze, że, że to jednak jest wzmocnienie. Oczywiście, tak jak mówię, cały czas to jest jedna wielka niewiadoma. Trzyletni kontrakt podpisany, no tutaj, tutaj mnie to zastanawia, bo jeżeli okaże się, że nie wróci do swojej formy, bo Liga Chińska nie jest wymagająca, on po prostu na, Jeżeli chodzi o pozostałych zawodników w lidze chińskiej, bo tam muszą występować Chińczycy, może być chyba bodajże tylko dwóch obcokrajowców, to na ich tle no to jest naprawdę wielka gwiazda i, i jest naprawdę bardzo, bardzo daleko przed nimi. Także nie musiał dawać siebie wszystkiego, żeby po prostu być tym najlepszym i stanowić o sile zespołu. Także myślę, że Legia zrobiła dobry krok. Mam nadzieję, że odbudują go i że po prostu walnie przyczyni się do tego, żeby może ugrać jakieś, może chociaż y, dobre wyniki zrobić y, z Ajaxem. Zresztą nie musimy się martwić zbytnio o Legię, bo na pewno też, yy, owszem, Bereszczyński yy, poszedł do Sampdorii, ale szybko został sprowadzony na jego miejsce Jędrzejczyk. Także myślę, że Legia stara się łatać te dziury, nie tak jak przedtem, że sprzedawali tylko i, i nikt się nie pojawiał na jego miejsce. No musimy, musimy po prostu, jeżeli ktoś ma pretensje do Legii, że po prostu sprzedaje tych zawodników, no tak prosperują niestety kluby, jeśli chodzi te mniejsze kluby, czyli właśnie typu Legia, czy patrząc nawet na Sporting, że, że ci zawodnicy po prostu idą za granicę, trzeba sprzedawać tych zawodników, bo klub musi prosperować. To, te, te największe kluby żyją tylko z kibiców i z praw do reklam, a te, te inne kluby, no nikt nie ma prawa po prostu mieć do Legii żadnych pretensji. Mam nadzieję, że moja <laughs> nowa seria się podoba. Troszkę jestem poddenerwowany, zobaczymy, jak się to przyjmie. Znaczy poddenerwowany, denerwuję się, bo, bo rzadko po prostu w swoich filmach wyrażałem jakąkolwiek opinię. Nie wiem, w sumie to się bałem chyba krytyki, ale myślę, że stwierdziłem, że nie znam się, ale się wypowiem. <laughs> Także mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się i do zobaczenia.